Generalnie przemieszczanie, przybliżanie i oddalanie obrazu w panelu Kompozycja możemy wykonywać za pośrednictwem myszy i jednego klawisza, czyli spacji. Spróbuję jednak rozwinąć ten temat i wprowadzić inne rozwiązania. Na samym jednak początku proponuję ukryć panel Project. W tym celu możemy skorzystać z krzyżyka znajdującego się w nagłówku lub z kombinacji klawiszy kontrol zero. Sytuacja na naszym panelu Kompozycja nie uległa zbytnio zmianie od czasu poprzedniego rozdziału. To znaczy nadal dysponujemy aktywną opcją dwóch widoków horyzontalnie oraz opcją Share View Options. Aczkolwiek obydwa widoki dysponują teraz pięćdziesięcioprocentowym zmniejszeniem. Najprostszy sposób przybliżania i oddalania obrazu kompozycji znajdującego się w konkretnym widoku lub w panelu Kompozycja to wykorzystanie kółka znajdującego się na myszce. Tak więc wykonujemy ruch do przodu, aby przybliżyć obraz, lub wykorzystujemy ruch do tyłu, aby go oddalić. Przybliżamy i oddalamy obraz w oparciu o konkretne wartości procentowe, które znajdziemy w rozwijanej liście powiększenie, począwszy od jeden przecinek pięć procent wzwyż. Warto zwrócić uwagę też na ciekawe zachowanie, mianowicie w tej sytuacji dysponujemy aktywnym widokiem z prawej strony, co zresztą nam sygnalizuje After Effects, wyświetlając groty znajdujące się w rogach. Możemy jednak przenieść kursor myszy na lewy widok, nie aktywować go i przybliżać oraz oddalać. Zauważymy również, iż wartości znajdujące się w menu powiększenie nie ulegają aktualizacji. Ulegną, ulegną aktualizacji dopiero wtedy, kiedy klikniemy na lewym widoku. Wykorzystując kółko naszej myszy, szybko zauważymy, iż pomimo włączonej opcji Share View Options nie synchronizujemy przybliżania i oddalania w obydwu widokach. Możemy jednak synchronizować tą czynność, wykorzystując rozwijane menu powiększenie i wskazując konkretną wartość procentową. Skupmy się teraz na innym zachowaniu, które towarzyszy naszej myszce podczas przybliżania i oddalania. Możemy zauważyć, iż niezależnie od tego, gdzie umiejscawiamy kursor naszej myszy, przybliżamy zawsze do centrum obrazu. Możemy jednak sko- skorzystać z klawisza Alt, przytrzymać Alt, wskazać konkretny obszar, a następnie wykorzystać kółko i tym samym przybliżyć ten obszar obrazu, który wskazujemy naszą myszką.
Przybliżanie i oddalanie obrazu możemy również wykonywać za pośrednictwem kombinacji klawiszy. Tak więc wykorzystując kontrol plus możemy przybliżać obraz kompozycji, zaś kontrol minus powoduje jego oddalenie. Możemy także skorzystać ze znaków interpunkcyjnych. Przykładowo znak zapytania powoduje automatycznie przełączenie się na stuprocentowy widok, zaś przecinek oddalenie obrazu, a kropka jego przybliżenie. Oprócz wykorzystania klawiatury i naszej myszki możemy również skorzystać z narzędzia lupka, czy też Zoom Tool, który znajdziemy w skrzynce narzędziowej. Tak więc wskazujemy to narzędzie i klikamy na jego ikonie lub wykorzystujemy skrót klawiaturowy, mianowicie Z. Po aktywacji narzędzia możemy kliknąć lewym przyciskiem myszy na obrazie i przybliżyć lub przytrzymać Alt i oddalić. Istnieje również alternatywne wykorzystanie tego narzędzia. Mianowicie mając aktywne inne narzędzie, niech to będzie Selection Tool, możemy wcisnąć i przytrzymać klawisz Z, następnie kliknąć lewym przyciskiem myszy i przybliżyć lub oddalić, przytrzymując jednocześnie Alt, a następnie zwolnić przycisk Z, co spowoduje automatycznie przełączenie się do ostatnio aktywnego narzędzia. Oprócz zwykłego przybliżania możemy również korzystać z możliwości przybliżania konkretnego regionu. W tym celu wybieramy narzędzie przybliżenie i przytrzymujemy lewy przycisk myszy, następnie zakreślamy prostokąt, a następnie zwalniamy przycisk myszy. W ten sposób możemy przybliżać konkretny region występujący w obrazie kompozycji. Jeśli chodzi o przybliżanie, to wszystko. Przełączmy się teraz na rzut, na pojedynczy rzut i skorzystajmy ponownie z kombinacji kontrol zero, przywołując panel Project. I spróbujmy teraz przemieścić obraz kompozycji wewnątrz panelu Kompozycja. W tym celu możemy wykorzystać klawisz spacji, który przytrzymujemy, a następnie wykorzystujemy lewy przycisk myszy i przesuwamy dowolnie obraz kompozycji wewnątrz panelu. Możemy również wykonywać tą czynność na dużym powiększeniu. Oprócz wykorzystania spacji możemy także skorzystać z konkretnego narzędzia, które umożliwia nam przesuwanie obrazu kompozycji. W tym celu klikamy na narzędziu Hand Tool, czyli rączka, lub, lub wykorzystujemy skrót H. Następnie możemy swobodnie przemieszczać obraz kompozycji.
Możemy również przytrzymać skrót H, następnie przemieścić, zwolnić przycisk i powrócić do ostatnio aktywnego narzędzia. W ten sposób doszliśmy do końca rozdziału, zapoznając się z podstawowymi czynnościami nawigującymi w panelu Kompozycja. W następnym rozdziale spróbujemy częściowo zapoznać się z opcjami, które znajdziemy w dolnej części panelu Kompozycja.